Hejo, hej! Kumacie, że to w końcu dzisiaj jest premiera tej pięknej zdrapki żabki? Tak dokładnie Żabka Szczęścia już Wam pokazuję, tylko odsunę te moje żaby właśnie. No, bardzo piękna zdrapka, czekałam na nią, ponieważ mamy zwierzątko, jeszcze żabę. Właśnie kolekcjonuję takie figurki żab, ale oczywiście tak na spokojnie. No i powiem Wam, że czekałam i być może kiedyś wymyślę coś związanego z tą zdrapką, zobaczymy. Póki co zobaczymy, co tam siedzi w tych zdrapkach. Byłam aż w 3 punktach, żeby tutaj coś dla Was, tą drugą wersję złapać, ale niestety, albo stety, bo ta mi się bardziej podoba i się cieszę, że mieli tą. No nie było, więc po prostu zostajemy z tymi. Mam sztuk 9, więc 45 to jest wkład. No i będziemy szukać naszych liczb. Zapraszam do oglądania i trzymajcie kciuki, żeby właśnie ta długo wyczekiwana przeze mnie zdrapka żabka przyniosła fajne wygrane. A zdrapka żabka ma takie ciekawe dosyć stopnie wygranych. Mamy szansę na tysiaczka, więc wygląda to ciekawie. Już mamy naszykowany plik i możemy lecieć z tematem, czy tam pełzać. A jeżeli chcecie zostać kumem mojego kanału, oczywiście możecie zostawić suba i będziecie moimi kumami. Zapraszam do oglądania. Skaczemy od najwyższej. Tutaj mam numer 47 i mam też jedynkę, więc fajnie, ale jedynkę właśnie zostawimy na koniec. Szukamy. Szkoda, że nie dali symbolu żaby. Bardzo by to ucieszyło. Byłoby takim lepszym tutaj bonusem. No ale ważne, że tu jest taka fajna żabka. No a gdzie ta moja żaba poszła? Niech ona tu pilnuje, żeby powiodło się. Ale nieco mi tu przeszkadza niestety. Dobra. Nie wiem. Najwyżej ją jednak odsunę. Ale chwilę niech sobie przy tej jednej będzie. No i to jest z tego punktu, gdzie wzięłam dwie. I od razu je wydrapiemy, bo druga ma numer 44, a ta ma 47. I mamy już wygraną, kochani. Już jest wygrana. No to żaba skoczyła po fajne tutaj, miejmy nadzieję, wygrane. Tu już nie ma, ale mamy przynajmniej tą 30. Zdrapka naprawdę piękna i mamy drugą wygraną, ponieważ mamy siódemkę. Więc fajnie, już co najmniej 10 zł jest, co oznacza, że ten punkcik mi się już zwrócił, bo tam kupiłam dwie.
3. Lecimy dalej. 12 nie, my szukamy jedenastki. 13 także nie. 22 nie, my szukamy 33. No mamy 32 i uwaga, ostatnie, o, moja dziewiętnastka. Więc kochani, mamy już dwie wygrane. Tutaj żaba towarzyszyła i widzimy, że są tego efekty. Pod 30 mamy 5 zł, a pod siódemką także 5 zł, czyli tak jak mówię, jeden punkt lotto mi się zwrócił, gdzie kupiłam dwie, tu już mam dyszkę. Bardzo fajnie. Oczywiście oczekujemy kolejnych tutaj wygranych. No i teraz właśnie ten sam punkt, ale ostrość coś mi gubi niestety. Halo, halo, halo. 44 i to jest ta sama paczka. Będziemy szukać tutaj szóstki, tam szukaliśmy siódemki. 24 szukamy. 3. No i mówię, w przyszłości planuję wymyślić coś na tą zdrapkę, ponieważ no taka jest fajna, że no trzeba. Ale nie wiem co. Jeszcze będą, <laughs> mamy wygraną kolejną, więc punkt spisał się idealnie. Jeszcze będziemy mieć święta już niedługo, więc myślę, że do świąt za mało czasu. <laughs> Mamy 3, mamy kolejną wygraną. Za mało czasu, żeby tam coś myśleć nad tym. Muszę o zdrapmasach pomyśleć, bo wydaje mi się, że będą. Szósta, czy to będzie cała zdrapka? Nie wiem, zobaczymy. Zdrapka żabka, jaką ma moc, ale moc ma ogromną, jak widzimy. Piękna zdrapka. Wow. No wow. Cała zdrapka. Tak mi się wydaje, no nie? <laughs> 24. No to będzie 25 zł, tak? Nie, poczekajcie, to już będzie 50 zł, tak? Dobra, nieważne, lecimy, bo przecież taka piękna zdrapka, ja nie mogę, ale wynagrodziła moje czekanie. No nic się nie wyłamało, jak pięknie. Żaba tutaj już przynosi szczęście, zobaczcie kochani. Cała zdrapka wygrana. Pięknie. Tak, to będzie chyba 50 zł. No to już, kochani, mamy premierę na plusie. 5 zł. 5, to już mamy dyszkę. 15, 20, 25, no pięknie. 30, 35, 40, 45 i 50. Kochani, mamy to. Mamy 50 zł, no.
Poszaleliśmy nieźle. Tutaj jest nasza 50. Oj, to jest zdrapka, na którą warto było czekać. No, piękna. No i ten punkcik łącznie przyniósł mi 60 zł, a ja poszłam tam dosłownie z dyszką w ręku. Miałam taką dyszkę, bo mi nie mieli zdrapki pewnej, której tam zbierałam i wydali mi tą dyszkę, mówię, niech wydadzą, będzie na kolejne. No i z tą dyszką poszłam po tą żabkę, ponieważ już tamte uskładałam. Więcej dowiecie się być może jutro. No to mamy tak, kolejny punkt z numerem 16, ale już jest tak fajnie, że wow. No to szukamy jedenastki, szesnastki, właśnie tak jak numer zdrapki, żabki, dziewiątka i piętnastka. A tu mamy 22, 3, 17, 34. Oczywiście wzięłam zielony drapak, wiadomo. Siódemka, 24, 21, 13 i 2. No i też niedługo zapowiem pewien konkurs związany z zdrapmasami właśnie. Ale to jeszcze troszkę. Mamy kolejną z tego punktu, co przed chwilą, z numerem 15 teraz. Szukamy dwójki, dwudziestki dwójki, trzydziestki trójki i dwunastki. Mamy 29, 11, 3. No to widać, że my szukamy dwunastki, oni nam dają jedenastkę, szukamy dwójki, oni dają trójkę, ale nie szkodzi, o, albo jedynkę. Właśnie jeszcze jedynka przed nami, a tu takie coś. Tak fajnie posypało już. Ale wiadomo, po to się drapie, żeby wpadały wygrane, więc oczywiście jeszcze liczymy na jakieś wygrane, ale chyba już nie będzie w tej zdrapce, nie. Tutaj się nie udało. Przynajmniej jeszcze ile tam? Chyba 5 zdrapek jeszcze to mamy szansę na coś. O, i tu mamy z numerem 7. Ta sama paczka co... Poczekajcie, ta sama? Chyba już... Nie, jednak ten już inny punkt. Trochę będą wymieszane, bo brałam właśnie od rosnącego do malejącego. No i mamy tak.
Takie liczby 33, 36, 26, 17, a my szukamy 18, 16. Lecimy dalej. 35. Trzeba troszkę aktywować naszą żabę. Żaba niech się dalej sypie. Chodzi tak, już jest pięknie. 7, 3, 9 i 24. No kochani, tutaj nie ma, więc póki co no to siódemka niestety nie przyniosła. Myślałam, że siódemka może tak. Szóstka teraz. 35 szukamy. Dwójki szukamy. 21 szukamy. 18 szukamy. Kumacie? Takie to są liczby. 25 nie. 11 nie. 31 nie. 33. Ósemka. No nie, póki co nic. 29, 34, 17, mamy, szukamy 18, 23 i 3. No początek był mega, teraz coś idzie na gorzej. Piątka. Znowu ta sama paczka. Niech się wyłamie z tej paczki w końcu któraś żabka. Czy tam zdrapka, nie wiem. Na to samo wychodzi. Szukamy takich. A mamy 29. Blisko było, ale niestety. 19, dziewiątka, 35, dwójka, 24, 11, 7, szóstka i 26. No to nie mamy znowu. Oj, ten punkcik gorzej. Ale jeszcze ma szansę na nadrobienie, ponieważ mamy ostatnią z numerem drugim i jeszcze będzie jedna z numerem pierwszym, ale to już będzie inny punkt, inna paczka. Póki co z tej paczki mamy same pustaki, więc trzymajmy tutaj kciuki, żeby była wygrana jakaś.
No to takie mamy liczby. I tak, jedynka nie. 11. 30 nie. 27 także nie. 24 nie. No, czyżby w tym, no tutaj chyba nie pójdzie już. 36. Ale i tak jest dobrze, bo mamy i tak plus 19 i 23. Kochani, czas na ostatnią zdrapkę. Jedynka, więc mam nadzieję, że tutaj coś będzie. Ale właśnie żaba, no działaj tam, działaj. Notuj sobie, żeby były fajne tutaj wygrane. Piękna zdrapka, powinien ją bardziej tak na wiosnę może dodać, nie? Ale jest ok. Tak, mamy tu 18, to nie. 30, mamy wygraną, mamy. Jedyneczka, widzimy, że ładnie działa. Dobrze. To zwiększamy swoją pulę wygranych, fajnie. To mamy 11, 7. Coś ta jedenastka chyba będzie przypisana do tych żabek. Ciągle ta jedenastka się pojawia w tej zdrapce, tak mi się wydaje. 21, 23, 24 i 8. No i kochani, mamy jedną wygraną, ale mamy, więc sprawdzamy, co mamy pod 30. Jest to 5 zł, ale cieszy bardzo. Kochani, zapraszam Was na zielone podsumowanie. No. Kochani, takie podsumowanie aż miło tutaj Wam pokazać, ponieważ w sumie na 9 zdrapek wygrały 3, więc znając możliwości Lotto i tak jest dobrze, a zwłaszcza biorąc pod uwagę wynik końcowy. Tutaj mamy piąteczkę, tutaj udało się dyszkę, no i tu mamy perełkę, 50 zł, piękna zdrapka. Wszystkie pola są tutaj tymi naszymi liczbami, więc wynik ogólnie mamy 65, co nam daje 20 zł na plusie. No kochani, jak najbardziej było warto czekać. Ale wiecie, nie bez przyczyny tak posypało. Lubię tutaj te żaby, wizerunki żab, więc myślę, że to dlatego.
I właśnie cieszę się, że wyszło jak wyszło. Jeżeli Wam się podobało, to zostawcie łapkę i też możecie wstawić jakieś emotki żabek. Będzie mi miło. No i oczywiście, jeżeli chcecie zostać kumami tego kanału Planeta4, no to zapraszam właśnie do zostawienia subika. No i mówię, będę na przyszłość coś myśleć na temat tych zdrapek, żabek, ale to zostawiamy na czas niewiadomy. Póki co życzę Wam miłego wieczoru i żeby właśnie te żabki także Wam się podobały. Pa!